Halo, halo, z tej strony Akcja, to jest ósmy odcinek RimWorlda. E, kolonia się wczytuje. Byle żeby się szybko wczytała. Dobra. Tutaj Daichi sobie medytuje, jak zwykle. On to akurat lubi. E, Kim ty jesteś? A, ciebie chyba miałem przetrzymać, czy coś takiego. Chyba. To develop psychic power. No dobra, ale... pięćdziesiąt siedem dni, no dobra, gdzie to jest? Posterunek. A, czyli tutaj muszę je wysłać, żeby zaatakować. Jeden wrogów. Hmm. To ja bym zrobił tak, że... Hmm. Nie macie przypadkiem żarcia spakowanego posiłka survivalowego? Bym kupił. O, nie mogę kupić. A nie macie ogólnie jakiejś, nie wiem, jedzenia czy czegoś takiego? Nie. No to cóż, ogólnie zróbmy tak. Yy, twórz karawanę. Przedmioty. Dobra. Akceptuj. Tak, myślę, że damy radę z taką ilością żywności.
Rekrutuj, ty też masz rekrutuj, dobra. No i git. Więc tak, e, mm, przydałoby się zebrać plony, jeśli są w ogóle. A są. I przydałoby się też na coś zapolować. Bumalopa może nie. Nie no, Bumalopa będzie chyba najlepsza. Co ty masz, daj ci za broń? Ty masz snajpkę. Myślę, że sobie poradzisz. Zwiększmy ci tylko tego psycho... Lelelele, nieważne.
Daj fokus.
Dokładnie. Ło, dali mi maski.
Skąd ty masz polską wersję?
Wgrałem sobie napisy polskie dla widzów.
Hmm. To jest dobry pomysł. Może tak zrobię. Yy, pokaż swoją kolonię, to ci może jakieś porady dam przy okazji widzom.
No.
Eee...
Nie pytaj, muszę tutaj zrobić porządek.
Nie, poczekaj chwilę. Pokaż ty mi nie badania. Bo widzę, że ty jakieś mody masz, ale ty masz w ogóle mikroelektronikę, no masz elektroniczność. To to jest jest podstawy mikroelektrotechniki, dobra.
Y Bo co się stało?
Nieważne. Nie wiem co. A. Oszołomienie.
O nie.
Ma demencję?
Ma utratę słuchu.
Aha.
Eee.
Pokaż zdrowie. Tak. Demencję ma. To wyjaśnia. Musi zrobić tego. Serum yy, leczące.
Mhm.
Mogłeś obejrzeć mój poradnik, gdzie mówiłem, gdzie się osiedlać.
Eee, poradzę sobie.
Byłoby ci o wiele łatwiej.
Nie jest mi łatwo.
Yy, czasami może nie być.
Gram na najtrudniejszym poziomie specjalnie. W ogóle tu zauważyłem, że coś jest nierówno chyba.
Wiesz, jak Mati, ale ty wiesz, że nie musisz kazać kolonistom ścinać tych roślin, oni sami to robią.
Sprawdźmy. Dziewięć. A, widzicie? Coś, coś mi poszło nie tak. Nie po mojej myśli.
Nie, nie będę ci przeszkadzał w odcinku.
No, lepiej, żebyś mi nie przeszkadzał, bo dostaniesz gonga.
Jak będziesz czym potrzebował pomocy, to tylko mi powiedz. Nie ma problemu, pomogę ci. W końcu ma sześćset godzin filmu.
Dobra, Buldier bot, ja tutaj chcę, żebyś mi tutaj ładnie bazę zrobił. Jak dobrze, że go kupiliśmy, bo jak widzicie, no nie oszukujmy się, te boty ułatwiają pracę. Generowanie mapy spotkania. Oczywiście, że chcę... O shit, ściana. Niedokończona broń. Mistrzowskie krzesło. Dobra, ja tutaj widzę, że tu są fajne rzeczy do obrabowania. Gościu ma skara. I tak, postać. Eee, dobić go. Więc tak, polecenia. To wszystko przejmujemy. To zresztą też. I patrzymy teraz, co tutaj jest. Okej. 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 Hmm. Generator na chemiopaliwo, generator na chemiopaliwo. Tak powiem, że słabo tak. Wiecie co, bo ja tutaj myślę, że tu coś może być. I tutaj też wykop. Tak, e, to rozbierz. To rozbierz. Odróże, ogólnie każę im to rozebrać. Bo będziemy mieli materiały w ten sposób.
Okej, tu nic ciekawego nie ma. Rozbiórka i rozbiórka. No to nie jest jako... Dobra. Więc zróbmy tak, że to nie są jakieś zbytnio materiały, które są mi potrzebne. Sprawdź tylko, co tutaj jest jeszcze. Dobra, ja myślę, że od razu mogę stąd spadać. Wezmę tylko potrzebne rzeczy. Yy, przegrupuj karawanę. Przedmioty. Bierzemy żywność, bierzemy komponenty na pewno. Krzesło ze stali mistrzowskie bierzemy, zawsze można sprzedać. Yy, to bierzemy. Niedokończona broń. Też można wziąć. To na pewno weźmiemy. Łóżko mistrzowskie. Zamiast tego blokowanego. Nie no, to łóżko mistrzowskie chciałbym wziąć, ale zamiast czego? Weźmy zamiast komponentów. Nie no, komponenty są potrzebne. Dobra, wybierz trasę. Do mnie dawaj. Okej, akceptuj. No i git. Już się do nas, o, można powiedzieć, zbierają. Dajcie ma dalej jakiś, nie wiem, opętany jest. Eee, osiem minut odcinka, no dobra. Why not?
Ech. Ogólnie dajcie mu, zainstalowaliśmy jakiś implant czy coś w ten desen, dzięki czemu jest, no można powiedzieć, fajniejszy, coś w ten desen, lepiej się uczy, lepiej biega, ogólnie wszystko ma lepsze. Myślę, że Dajciego będziemy tak modyfikować, bo to jest fajna postać. Jak najbardziej chcę, żeby żyła. Hmm. Dajcie, a... Słuchaj ty mnie, możesz być badaczem. Sprzątać damy dwa. Myśliwy damy dwa. Leśniczy damy dwa. Tragarz też damy dwa. Badaj mi. No i git, idzie badać. Przy okazji bym... Um, wezwijmy nację taką, bo czemu by nie? Chciałbym z nią może pohandlować. Aha. Jakby był też robot sprzątacza, to bym z chęcią kupił. Nie oszukujmy się, robią nam trochę burdel, w, jeśli chodzi o nasze budowle i tak dalej. Posprzątaj te śmieci. A czemu ten gościu ma to? Halo? No i gdzie się podziała moja broń? To jest drugie pytanie.
Bo puściłem niby broń, ale jej nie ma. Halo? Bo się zaczyna naprawdę zac- zastanawiać, gdzie to jest, do jasnej ciasnej. Wilczy głód. Sen w upale. Uhuhuhuhu. Ty daj ci. Dawaj mi tutaj paliwo. Już. No co za człowiek, no nie chce się poruszyć. No cóż, daj ci. Nie wiem, gdzie jest twój karabin. Naprawdę, za Chiny tego nie wiem. Ale no dobra, weź sobie w takim razie taki karabinek. Zobaczmy, czy ktoś ma lepszego strażnika. pięć, sześć, siedem. P K. Damy ci tu dwójkę. Dwójka. Dwójka. Zasuwaj i ucz się. Zobaczymy, co ma ten gościu do zaoferowania.
Yy, Okej, ma zwierzęta. Tak szczerze to takim słaby bym powiedział. To się w ogóle da zniszczyć? <laughs> O, tu zakończymy odcinek, elo.